Powstania Bractwa w Rydzynie datowana jest na rok 1601. Kurkowe Bractwo Strzeleckie jest w posiadaniu bardzo historycznego łańcucha, na którym zawieszki z różnych lat widnieją, a najstarsza pochodzi z roku 1697. Najcenniejsze na tym łańcuchu są zawieszki królów kurkowych, jak i książąt sułkowskich, którzy brali udział w tych strzelaniach. Drugim rozdziałem otwierającym nowy etap naszego bractwa jest odzyskanie przez Polskę niepodległości w 1918 roku. Idee, jakie przyświecały naszym braciom, zostały wzbogacone o treści narodowe i patriotyczne, które wzbudziły idee strzeleckie. Trzeci rozdział zaczął się w roku 1992 od powstania grupy, która założyła stowarzyszenie pod nazwą Kurkowe Bractwo Strzeleckie w Rydzynie. Obecna działalność jest kontynuacją całej spuścizny historycznej naszego bractwa.
20, 21 kwiecień przechodzi do historii. Historii gminy Rydzyna, historii powiatu leszczyńskiego. Jeszcze rozmawialiśmy z panem starostą. Takiego zjazdu delegatów z całej Polski w powiecie leszczyńskim ani w gminie Rydzyna nie było. A coś
Szanowni zebrani, dziękując organizatorom i oczywiście będziemy mieli okazję nieraz podziękować całemu zarządowi Bractwa w Rydzynie z bratem prezesem Ginderą, podziękować już za to, co zostało zrobione. Życzę nam wszystkim, uczestnikom tego zjazdu, zarówno delegatom, osobom, które nie są delegatami, ale będą się przysłuchiwać, bo takie możliwości będą na innych salach. Wszystkim strzelcom tego, żebyśmy jutro wieczorem, kończąc zjazd, oficjalnie powiedzieli tak. To był piękny, historyczny zjazd naszego ruchu. Ruchu Rzeczypospolitej Polskiej, który istnieje już 7 wieków.